Cześć! W poprzednim odcinku opowiadałem o hodowlach organizmów wodnych jako dobrym, choć nie idealnym sposobie zaopatrzenia ludności w wartościowe białka. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o jednym gatunku, który właśnie w tym okresie roku jest szczególnie popularny. Karp, czyli Cyprinus carpio, jest rybą o najdłuższej tradycji jako zwierzę hodowlane. Jego pierwotnym siedliskiem są zlewnie Morza Aralskiego, Kaspijskiego i Czarnego. Tydzień temu wspomniałem, że najstarsze akwakultury datują się na trzy tysiące lat przed naszą erą, ale przygotowując ten odcinek natrafiłem na publikację z dziedziny archeologii, w której opisano znaleziska przesuwające datę rozpoczęcia akwakultur do szóstego tysiąclecia przed naszą erą. I właśnie chodziło o karpia. Przesłanką ku temu wnioskowi była nierównomierna reprezentacja szczątków ryb w różnym wieku, wskazująca na celowe przenoszenie dojrzałych ryb do zbiorników kontrolowanych przez ludzi, najpewniej pól ryżu, gdzie hodowano narybek. Inne źródła wiążą prehistoryczną hodowlę karpia z hodowlą jedwabników, gdzie utylizowano zabite larwy owadów jako karmę dla ryb. W późniejszych wiekach gatunek ten zdobył wielką popularność nie tylko w Chinach, ale i na całym świecie. Warto wspomnieć tu o Japonii, gdzie od pierwszego wieku naszej ery hodowano barwne odmiany karpia koi, który służył jako ozdoba, wyznacznik prestiżu oraz pokarm i zaczął robić na świecie samodzielną karierę. Do końca dwudziestego wieku hodowla karpi stanowiła kilkanaście procent produkcji światowych akwakultur. Dopiero upowszechnienie ferm morskich zdeklasowało ten gatunek do siedmiu procent w dwa tysiące szesnastym roku, gdy wyhodowano cztery i pół miliona ton tej ryby. Jak możecie zobaczyć na mapie, karp hodowlany jest niemal wszędzie. W oczy rzuca się tylko Australia i U S A. W tych krajach hodowla karpi jest zabroniona, a ten gatunek uznano za niebezpiecznego dla ekosystemów intruza. Inwazja karpi jest powszechna na całym świecie, ale w tych dwóch krajach uznano go nie bez przyczyny za wroga publicznego, który wypiera rodzime gatunki. Nic dziwnego, skoro jest to ryba wszystkożerna, płodna i bardzo odporna. Najlepsze warunki do wzrostu to temperatura dwadzieścia trzy do trzydziestu stopni Celsjusza, ale bez problemu karpie przeżywają zimę pod lodem, czemu sprzyja tolerancja na niskie stężenie tlenu. Są też w stanie żyć w wodzie o zasoleniu do pięciu promili, stąd też spotykane są w przybrzeżnych wodach Bałtyku.
Skoro wróciliśmy na nasz teren, opowiem o tradycji, która czyni tę rybę obowiązkowym daniem wigilijnej wieczerzy. Zacząć należy od cystersów, którzy jeszcze w średniowieczu wprowadzili na teren Polski i całej Europy sztukę hodowli karpia w jego licznych odmianach, na przykład karp królewski albo sazan. Od tamtych czasów uciekinierzy kolonizowali europejskie wody i do dziś są gratką dla wędkarzy. Hodowla karpi to był świetny sposób na dostarczenie zdrowego i treściwego postnego posiłku, chociaż w kolejnych wiekach jadali go przeważnie Żydzi, a w kuchni chrześcijańskiej nie zajmował szczególnego miejsca. W książkach kucharskich z początku dwudziestego wieku pośród licznych potraw z różnych gatunków ryb spotykano pojedyncze przepisy na wigilijne potrawy z karpia. Przełom nastąpił dopiero po wojnie, gdy minister gospodarki Hilary Minc dostrzegł potencjał tej ryby w ratowaniu zaopatrzenia w żywność, a szczególnie w ratowaniu świąt. Centralnie sterowana gospodarka rolna została ukierunkowana na intensyfikację działań mających na celu zapewnienie zaopatrzenia ludności w żywność, a sektory transportu, handlu oraz przedsiębiorstwa zaangażowano w dystrybucję produktu, który w stanie żywym, a więc świeży, mógł dotrzeć do każdego domu. Ta tradycja pojawiła się, gdy zakłady pracy rozdawały karpia jako formę premii świątecznej. Był to, przyznać trzeba, świetny pomysł w sytuacji, gdy flota połowowa praktycznie nie istniała, a kraj świeżo po wojnie mozolnie podnosił się z ruin. Skutkiem tego karp długo stanowił połowę słodkowodnych ryb zjadanych w Polsce. Dziś jego udział w rynku ryb słodkowodnych wynosi około dwadzieścia procent. Jednak tę tradycję wpisał się obyczaj, który zawsze był dla wielu ludzi trudny do zaakceptowania. Konsekwencją dystrybucji żywych ryb jest nie tylko konieczność trzymania ich w wannach, ale konieczność zabijania ich w domach. Ta czynność wykonywana bez odpowiedniej wiedzy i umiejętności jest zadawaniem ogromnego cierpienia zwierzęciu, które, jak wiecie, odczuwa stres, strach i ból. Już sam transport żywych ryb, przetrzymywanie ich w pojemnikach i przenoszenie bez wody w plastikowych siatkach zasługują na potępienie. Tymczasem wielu ludzi uważa to za odwieczną, uświęconą tradycję. Spotkałem się kiedyś z argumentem, że naukowcy nierzadko wykorzystują zwierzęta w swoich badaniach, zadając im cierpienie i śmierć. Owszem, dzieje się tak. Ale żeby rozpocząć taki eksperyment, należy udowodnić przed stosowną komisją, że taki tryb postępowania jest niezbędny dla dokonania postępu wiedzy, jak również zapewnić eksperymentalnym zwierzętom możliwe najlepsze warunki i humanitarną śmierć. Jest to regulowane bardzo restrykcyjnymi przepisami, których nieprzestrzeganie zagrożone jest karami pieniężnymi do pięćdziesięciu tysięcy złotych i zakazem prowadzenia jakichkolwiek eksperymentów z udziałem zwierząt.
Trudno to porównać z sytuacjami w sklepach i licznych kuchniach. Dlatego od kilku lat prowadzona jest kampania medialna, uczulająca ludzi na los tych ryb i stwarzająca presję społeczną przeciwko nieodpowiedniemu ich traktowaniu. Zachęcam Was do przyłączenia się do tego ruchu, dokonywania humanitarnych wyborów oraz reagowania na nieprawidłowości. Macie moc! Zobaczcie doniesienie prasowe sprzed kilku dni. Ta sprawa dotyczy traktowania karpi w jednym z sieciowych sklepów. Na dziś to wszystko. Dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!